Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na siedem dni siedem stylizacji i uwaga, będzie to znowu siedem dni siedem stylizacji e, tematyczne. Stwierdziłam, że mamy taki sweather weather, więc e, będę po prostu korzystać z swetrów, które e, posiadam. I na pierwszy rzut będzie sweter, który ostatnio odkopałam. Nie wiem, szczerze mówiąc, czemu go nie nosiłam, bo <laughs> jest jak dla mnie świetny. E, to jest generalnie sweter Mm, wykonany chyba w prawie dziewięćdziesiąt procent z bawełny. Reszta to jest jakiś materiał sztuczny, syntetyczny. Wskażcie mi, które słowo jest odpowiednie. I on, jak widać, jest duży. To jest rozmiar X L, chociaż szczerze mówiąc dla mnie to bardziej jest taka L-ka. Jest luźny. Do tego dorzuciłam spódnicę taką biało-szaro-czarną. I jeszcze te moje kozaczki. Ale w momencie, kiedy tak, wiecie, stałam przed lustrem w tym, wpadł mi do głowy pewien pomysł i zaraz go Wam zademonstruję. I uwaga, pomyślałam, że po prostu dorzucę tutaj e, pasek, taki zwykły pasek w talii, który tutaj, jak widać, zaakcentował nieco sylwetkę i wydaje mi się, że sprawił, że stylówka troszeczkę ciekawiej wygląda. Zatem nosiłabym, myślę, śmiało w jednej i w drugiej wersji, ale dzisiaj skuszę się na wersję z paskiem. My zaraz uciekamy na urodziny, więc wydaje mi się, że strój będzie jak najbardziej mm, adekwatny na takie domowe posiedzenie. Jest ciepło, bo u nas jest minus dwanaście stopni, śniegu pełno, więc tak się prezentuje. Zarzucam płaszcz, czapkę i uciekam. Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym tygodniu. Mamy dzisiaj poniedziałek. Aura jest mega zimowa, mega mroźna, ale nie rezygnujemy z dobrego humoru. I od razu przepraszam Was za lustro. Nie wiem, co się stało, nieważne ile razy bym je przecierała. Na dosłownie środku ciągle osadza się kurz. Nie wiem czemu, czy to jest wina sprayu, chociaż do tej pory radził sobie bez zarzutów. Ale dobra, nie przedłużając, co mam dzisiaj na sobie? Postawiłam na chyba jeden z moich ulubionych zestawów, jak widać w mega szalonych kolorach, ale czuję się w tym bardzo fajnie, ciepło i komfortowo. E, mam tak, czarny mm, sweterek zapinany na guziki, pod spodem jest e, taki totalny zwyklak, czyli bluzka z długim rękawem w prążki, ona jest z Reserved, sweter jest z Zalando, ale jaka to dokładnie marka? Nie pamiętam niestety, ale on jest bardzo fajny, bardzo go lubię. Ja w ogóle <laughs> ostatnio Niesamowicie polubiłam się z, właśnie z takimi swetrami, właśnie zapinanymi na guziki. Mam już trzy w swojej kolekcji. Jeśli uda mi się jeszcze jakiś złapać, to na pewno będę zadowolona, bo to jest super opcja każdą porą roku. Dalej mam spodnie w kratę. One są naprawdę świetne, mega wygodne, bo nic nigdzie nie pije, nic nie uwiera. One są, zobaczcie, no mega fajne, takie dosyć luźne. Nie mogę patrzeć na to lustro. Boskie po prostu całym rokiem. I co? Na nogi, na stopy w zasadzie. Założyłam te moje takie czekoladowe botki z Lasockiego, które mam już chyba ze dwa lata, tak mi się wydaje, tak mm, lekko licząc. Dwie zimy na pewno już są u mnie. E, I fajnie mi się je nosi, one są wygodne, one są porządnie zrobione. W razie co wystarczy je lekko przeczyścić i można śmiało dalej chodzić. Lubię też to, że one nie są takie sztywne, zakłada się je bez większego problemu, a to moim zdaniem jest naprawdę mega dużym atutem, jeśli chodzi o tego typu obuwie. Zatem tak się dzisiaj prezentuje. Jest naprawdę idealna pogoda na swetry. Cześć, dzień dobry, wtorkowo. Dzisiaj znowu jest zimno, naprawdę jest zimno. A ja czuję, że potrzebuję energii, <laughs> zatem postawiłam na co? Na czerwony kolor. To jest mój sweter z lumpa, który mam od czasów drugiej ciąży, to na pewno, tak, bo pamiętam, że jeszcze miałam robione zdjęcia w tym swetrze, więc tak no na oko myślę, że ze trzy lata ten sweter ma. To jest sweter oczywiście z lumpa, marka Nakt, więc nic specjalnego, ale mówię, ten kolor mnie mega e, przekonuje. Ja generalnie fajnie się czuję w czerwieni. Nie wiem, czy ja jestem tym typem urody, nawet się zastanawiałam nad analizą kolorystyczną, ale lubię siebie w czerwonym, bo czerwień naprawdę <laughs> dodaje mi gazu. I co? Tutaj mam niżej spódniczkę. Ona też jest oczywiście z lumpa, kupiona, nie wiem, za dwa, trzy złote. Jak widać, taka fruwajeczka, ale ja też się w takich fruwajeczkach spoko czuję. Tutaj pewnie tego nie widać, ale są właśnie takie delikatne czerwone kwiatki, e, które no idealnie skomponowały mi się właśnie z tym, em, z tym sweterkiem. E, I co? Znowu botki, bo ja powiem Wam szczerze, e, nie lubię jakoś tak, jeśli chodzi o buty, mm, szczególnie fantazjować. Nie miałam ochoty na te moje długie kozaki. Też z tego względu, że jest po prostu ślisko, więc postawiłam na sprawdzone, mega wygodne i szybkie w zakładaniu obuwie. Zatem tak się dzisiaj prezentuję. Oczywiście do tego będzie płaszcz, niech nie miejcie co do tego żadnych wątpliwości.
Ale pokazuję Wam po prostu to, co jest pod płaszczem, bo wydaje mi się, że o to w tych filmach chodzi. Zatem tak się dzisiaj prezentuję. Jest sweter, jest spódnica, ciepłe rajstopy. Można podbijać świat. Cześć, dzień dobry. Troszeczkę wygrzebuję się z małego marazmu i zapraszam Was oczywiście na świeżą stylówkę ze swetrem. Sweter, jak widać, fioletowy. Postawiłam na kolor. Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam oczywiście na kolejną stylówkę ze swetrem w roli głównej. Dzisiaj fioletowy sweter złapany parę miesięcy temu na Zalando. Nie ukrywam, że tutaj bardzo urzekł mnie jego kolor, taki przyjemny fiolecik. Delikatny, pastelowy krój też jest um, oversize, ma jeszcze golfik. Naprawdę taki sweter, w którym, którym ja lubię się otulać. To jest dla mnie taka um, no bardzo komfortowa opcja. On jest spoko i do spodni, i do spódnicy, tak jak Wam tutaj pokazuję. Spódnica to jest coś, co dosyć, dosyć często pojawia się w moich stylówkach, bo ja ją naprawdę lubię. Ja nawet nie policzę Wam, ile lat mam już tą spódnicę. Myślę, że powoli zbliżamy się do dziesięciu lat, zatem <laughs> wiecie, ja naprawdę korzystam z ubrań. To jest New Yorker i ta spódnica też jest takim przykładem, że naprawdę można mieć coś, wiecie, co nie jest jakoś wybitne, jeśli chodzi o markę, ale może nam to służyć i możemy to nosić i coś, co nie jest tak zwanym basiciem, bo tutaj dużo krzyczy się, że jak na lata to tylko i wyłącznie basic, więc to jest taka czarna spódnica falbaniasta w róże. Uwielbiam ją całym rokiem, nawet mam wrażenie, że skontrastowana właśnie z takimi grubymi materiałami, materiałami wygląda jeszcze fajniej. I na nogi zarzuciłam te moje długie kozaki. Zaraz zarzucę mój beżowy płaszcz i mogę uciekać. Oczywiście jeszcze czapa. Bez czapy nie wychodzę. Cześć, dzień dobry wszystkim przy niedzieli. Ja dzisiaj mam, w zasadzie my dzisiaj mamy wielki dzień, czyli wychodzę z mężem na randkę, idziemy na obiad, dzieci zostają u babci. I z tej okazji stwierdziłam, że założę sukienkę. Jak widać, jest dosyć krótka, też mam ją, nie zliczę chyba jak długo. I zarzuciłam na nią taki biały sweter. Tutaj lekko wystaje kołnierzyk. Bardzo podoba mi się właśnie ten efekt, kiedy spod swetra wystaje kołnierz. Oczywiście sweter jest lekko zebrany gumką. Stary, ale ciągle <laughs> jary trik. Butki te same co najczęściej, jak noszę sukienki albo spódnice, czyli te długie kozaki. Stwierdziłam też, że wyprowadzę w końcu moją Walentinę na spacer. No to jest taka optymalna torebka właśnie, kiedy gdzieś idziemy.
We dwoje. Taka wystarczająca, jeśli chodzi o pojemność. No i co, no tak się dzisiaj prezentuję. No make-up, bo jeszcze to moje oko jest takie, bym powiedziała, lekko wrażliwe. Więc wiecie, wolę chuchać na zimne i jeszcze te dwa dni sobie jakieś tam makijaże odpuścić, ale i tak czuję się bardzo spoko, bardzo fajnie, zatem uciekamy. Cześć wszystkim, witam się z Wami serdecznie i zapraszam Was na kolejną, szóstą już chyba stylówkę ze sweterkiem w roli głównej. Tutaj mam jeden z moich ulubionych swetrów w brązowym kolorze, w taki warkoczowy splot, wykonany w stu procentach z bawełny. To jest marka Monki i jeśli dobrze poszukacie, to można go złapać za pięćdziesiąt złotych i wydaje mi się, że to nie jest um, wysoka cena jak za sweter, który towarzyszy nam całym rokiem praktycznie, bo to wiecie, czy to wiosna, lato, jesień, zima, taki sweter zawsze będzie y, dobry. Pod tym mam po prostu taki czarny basicek, co by wiecie, było ciepło. Dalej mam e, tą spódnicę w panterkę. Uważam, że ona jest naprawdę świetna i też bardzo uniwersalna. Tutaj ma takie rozcięcie, jak widać. E, I tak szczerze mówiąc, moja pierwsza myśl była taka, żeby założyć do niej te e, moje kozaki, e, ale one mają obcas i boję się, że po prostu dzisiaj e, nie sprawdziłyby się one za bardzo, bo będę trochę biegać, trochę skakać. Oczywiście jest też dosyć ślisko na dworze, więc postawiłam na te moje um, brązowe, takie czekoladowe botki. No i wygląda to w ten sposób, utrzymane w takich mocno e, neutralnych barwach. Jest wygodnie, ale wiecie, tak niekoniecznie po domowemu. Cześć, dzień dobry, zapraszam Was na ostatnią stylóweczkę ze swetrami w roli głównej. Dzisiaj mój sweter to po prostu e, czarny golf, tak jak widać, basicek z lumpa, z którym bardzo się lubię. E, I na to tak, wiecie, nałożyłam marynarkę, wychodzimy dzisiaj z domu, więc stwierdziłam, że taki lekki, elegancki sznyt nie zaszkodzi, tym bardziej, że tych okazji jakoś tak do wychodzenia nie ma szczególnie dużo, a mówię, nie wiem, co tam się wydarzy potem, więc wolę być przygotowana. Zatem mamy dwa czarne elementy, golfik i tą marynarkę. Wyciągnęłam w ogóle mój naszyjnik, żeby go tak było widać tutaj na wierzchu. Wydaje mi się, że całkiem spoko to wygląda. Niżej mam spódnicę z Zalando, to jest marka Villa i stwierdziłam, żeby też ją tak troszeczkę urozmaicić, to po prostu dołożę pasek, on też jest z lumpa. Jakiś taki, nie wiem, czy on jest skórzany, czy nie. W każdym razie naprawdę zachowuje się dosyć dobrze. Spódnica jest poliestrówką taką typową, jak widać falbaniastą, ale nosi się ją dosyć spoko. Ona lubi się w sumie z takimi gładkimi górami. No, po prostu lubi grać pierwsze skrzypce. Na nogach mam te kozaczki, muszkieterki. Jak zwał, tak zwał, ale wydaje mi się, że naprawdę całość bardzo fajnie wygląda, tak niby prosto, ale nie nudno.
Takie przełamanie codzienności z lekką elegancją podoba mi się.